No mi idzie jeden.
A tam są cheaterzy.
No mi idzie skauciarz jakiś. Dobra, leży jeden pałac.
O ku... Ej, miałem laga jakiegoś strasznego.
Jo, ja. Prawie.
A co ty za nowy awatar wylewiasz?
Przecież tak fajnie dzisiaj grałem już, o co chodzi?
A, Yasuo, dobra.
<laughs>
To w sumie spoko jak Yasuo.
Uuu, posolone? Mega. Chcesz buzi za to? No nie mogę się. Tak cię było. Dziękuję.
Jesteśmy na żywo już, nie?
Jeszcze. Jak jest jedna kurtka, no to widać, że to jest element jakiś zagranie, prawda? Jak są dwie kurtki, to jest, że jest zimno.
Tak, no chcemy jakby, żeby ta sytuacja jak najbardziej naturalna.
Ja kiedyś byłem w Kamienicy, pewnie kojarzycie, no tam są takie małe stoki, nie wiem, ile one mają, ze 300 metrów. To tak późną nocą za dzieciaka, no co w Kamienicy są małe stoki, tak? No co, 300 metrów? No to jest małe, jak jedziesz w Alpy i jedziesz, nie wiem, masz trasę 10 kilosów. No dobra, mniejsza z tym. To wszedłem tak do połowy stoku, a może trochę mniej. I jechałem na tym jabłuszku. Rozwinąłem taką prędkość, że nie byłem w stanie wyhamować nogami. Nie wiem, ile miałem lat, ale jeszcze dzieciakiem byłem. Nie mogłem w ogóle wyhamować rękami, nogami, nic. I na samym końcu wyskoczyłem z tego jabłuszka i jeszcze tak mnie przeturlało, nie wiem, z 10-15 metrów, a tam jeszcze troszkę kawałek dalej jest rzeka. Jakbym nie zeskoczył, to bym na 100% bym się wpalił do tej rzeki. Ale taki mały człowiek, wiecie, no byłem przerażony. Nic nie widzę, jechałem w Google'ach, ale całe zaśnieżone. Dramatyczna sytuacja. Pisał jeszcze, czekaj, do rzeczki se pojedź? Byłem chyba raz w rzeczce. A czekajcie, a gdzie jest coś takiego, że mogłeś hamować? No nie dało się hamować. Hamowałem butami, rękami, ale już rozwinąłem taką prędkość, chłopie, że jak postawiłem tak nogę, to od razu śnieg się w lód zamieniał i dalej jechałem. Jest taki też wyciąg, że... Może to jest rzeczka? Jedzie się na sam koniec, chyba z tym takim... Orczyk to się nazywa, że pod dupę wkładasz? Co się stało z jabłkiem? Jabłko przeżyło, bo te jabłka są nieśmiertelne. I tam na końcu się jakby puszczało ten orczyk i on pod taką rampę jechał. Tu był stok. Tu się jechało tym orczykiem.
I tutaj o, była taka rampa, nie wiem, z 10 metrów ona miała. I tutaj ten orczyk se jechał, jechał, jechał i zawracał. I ja pierwszy raz tam wjeżdżałem i nie wiedziałem, że tu trzeba puścić. I wjeżdżam pod tą górę i tutaj w puch wpadłem. <laughs> Mnie ojciec z wujkiem ratowali. <laughs> Ale to tak, no nie wiem, tak z 80 centymetrów może było śniegu. Ale jakby tam nic nie było i bym na przykład na kamienie no to chyba dedówę bym miał. Nie siedzielibyśmy tutaj razem teraz. Czy dobrze umiem jeździć na nartach? Nie wiem, czy technicznie nie jeździłem strasznie dawno. Od kiedy miałem kolano skręcone, no to nie jeździłem ani razu na nartach, jakoś się boję. Ale ja lubię, bo deska jest chyba fajna, fajnie się jeździ na desce, ale mi się wydaje, że na desce nie się tak takiej prędkości nie rozwiniesz. A jak na krechę ciśniesz na nartach, to jesteś w stanie tak szybko To jest fajne, to jest fajne. Jak umiesz, to też. No ale to musi chyba być stok taki dobry, a nie taki wyorany już. W Polsce to nie pojeździsz nigdzie. Jedynie gdzie się fajnie jeździło, no to Zielona Góra. To się chyba tak nazywa, albo Czarna Góra? Czarna Góra. Na Czarnej Górze. Ale to też z rana jakoś, bo potem już wyorane jest.
Gruby.
Teraz skrócił rampę i Ej, dajcie pauzę na chwilę.
Nie
Plecy DM go!
No dobrze.
A tu smoke jest, dobra.
Nie dawajcie pauzy, no. Niepotrzebna jest.
Daję F1, niech czwarta osoba nie klika. Ok. I daj, nie. Debile.
Co to było?
Co?
Ten dał pewnie czwarty.
No bo na altabie, bo lekcję miałem, rozumiesz?
Ja pierdolę was.
Mówisz, daj przerwę
Pierdolę. Przegrali ten mecz.
On teraz spadnie przecież.
mówię, że... Mówisz tak, ja altabuję, daj F1.
No mówię, daję F1, czwarta osoba niech nie daje i czwarta osoba daje F1, no nie rozumiem.
Przerwę dajesz, bo Zony mówi, że przerwę dajesz, a ja byłem na altabie, bo lekcję miałem.
Też F1, debilu. A dobrze wam tak.
Ja pierdolę.
Dobrą wymówkę se zrobił z tym altabem. O! Mu zrobiłem pitbulla, co?
Ładnie światełka wyglądają.
Rybciowski, dam se uciąć całą rękę o to, że raz w życiu założyłeś te same skarpetki dwa razy. W sensie, że dzień po dniu. Tak, codziennie nowe przez 20... Ile ty masz lat? 34. No nieźle, nieźle. Dobrze, robimy ankietę skarpetkową.
No i git. Widzimy, że też mamy zwolenników noszenia tych samych skarpet. Ja już tydzień jedny mam. Kiedyś jak chodziłem do szkoły, to sobie zrobiłem challenge taki, że chodzę w jednych skarpetach przez tydzień. I faktycznie, one już potem były tak brudne, że jak je zakładałem, to czułem, jakby stopa, wiesz, musiała przełamać te takie wszystkie... Jakby tam były ściany powkładane, bo ona już, wiecie, zmiętolona, taka wypocona, jak ją rzucałem, ona przez noc wysychała i ciężko było, nie wiem, rozciągnąć, żeby ona wróciła do normalnego kształtu. Tak była taka twarda, że ja mogłem bez butów chodzić. Ale teraz? Chłopie. Bomanek, ja do twojej mamy zadzwonię, zobaczymy do Bomankowej i się zapytam, czy zmieniasz skarpeteczki codziennie.
Czemu ekipa chciała cię wyrzucić z domu, jakiś coś w tym stylu, nie?
Majty akurat staram się zmieniać
Janusz O I A.
Bo, wiesz, i on tak
codziennie. Ale chłopie, nie wiem, to by się pocą stopy, że ci skiety po kilku godzinach noszenia w ciągu doby? Dla mnie to jest niezrozumiałe, jak się tak pocisz jak świnia, idź do lekarza, po jakieś, nie wiem, leki, czy z nich cię zaszczepi, nie wiem, nie mam pojęcia, co się robi w takiej sytuacji. Ja zakładam skiety do streama, bo mam tutaj w miarę chłodno i jak wychodzę z psem ze spaceru, na spacer, tyle. To czym one mają? Zajebiście pachną. O! Nie, no to jest propsik tutaj. Klaudia, kiedy mi ten siano oddasz, które dałaś?
Mi teraz puchnie dupa. Jaki bogaty będzie Norbert.
Bóg seksu, mistrz ruchania. Wjeżdżasz w nią, dwa i ona jest tak zajarana tym, że tak dobrze się... W sensie ją się pierdoli, się nie Jaka pełne spermy! Się nie w tańcu, tylko dobre dziweczki.
Piszesz do każdej, dawaj się ruchamy. Jak któraś ci odpisze, to ją, znaczy się poderwałeś. Dzięki za dychę.
Twitch zmienia swoje postrzeganie i na przykład Twitch nagle mówi, robicie